Witam na kanale Madara kropka P L. Dzisiaj gramy w Call of Duty Modern Warfare trzy. To już jest trzynasty odcinek kampanii. Zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania, łapeczki w górę. Zapraszam do gry Nitro.
Easy go.
Makarow pokazał mi moc szczytnej idei. Potrzeba tylko iskry. Jeśli się zatli, wszystko wybuchnie. Dranie chcieli mnie powstrzymać, upokorzyć, zdeptać. Ale nie. Szacunek dowódcy zdobyłem w całkiem inny sposób. Nie zginam się, nie łamię. Po prostu płonę. Jego misja to moja misja. Jego walka to moja walka. Chcę podpalić cały świat? Dobrze. Zasługuję na to. Podaję zapałkę. Wielkie idee potrzebują wielkich ludzi. Ruszajmy. Pora wszystko spalić. Wzniećmy jakiś pożar.
Normal comedy.
Ghost i Soap zapobiegli katastrofie na Tamie, powstrzymali Makarowa. Ty musisz zrobić to samo.
Z Farą i Aleksem nam się uda.
Jesteście z Gravesem po tej samej stronie, nie zapominaj o tym.
Ja wszystko pamiętam.
W porządku. Jest dobrze, chłopcy. Zaraz zaczynamy.
Zdrajca pierdolony.
Tak! Gotowi namieszać?
To operacja łączona. S W U, jeden cztery jeden i Cienie. Działamy razem.
Gaz?
Działamy razem. Na pewno?
Jeśli nie, to po nas.
Gotowi do odpalenia?
Gotowi.
Sprawdzam silnik. Działa. Gotowość. Cień gotowy.
Kontrola, odbiór.
Cień, zaczynaj kołowanie.
Przyjąłem. No to lećmy. Cienie do Złotego Orła, wszystko gra.
Dorwijcie ich cień.
Złoty Orzeł, odbiór, cień jeden jest na miejscu.
Cień jeden. Drużyna terenowa jest przy cmentarzysku samolotów. Zapewnij wsparcie z powietrza. Ich cele to chemikalia i Makarow.
Przyjąłem.
Cień jeden, drużyna terenowa w punkcie zbornym na cmentarzysku na zachodzie. Mamy znaczniki podczerwieni. Potwierdź.
Przyjąłem, chwila. Strzelec, potwierdź, że widzisz drużynę terenową. Widzę znaczniki. Oznaczam. Drużyna terenowa, widzimy was.
Zrozumiano. Naszym celem są dwa hangary. Ruszamy na wasz sygnał.
Oznaczam zagrożenie na cmentarzysku. Utrzymajcie pozycję, oczyścimy wam teren. Strzelec, rozpocznij ostrzał zaporowy, zlikwiduj te zagrożenia. W gotowości. Cienie, pora brać się do roboty. Odpalam trzydziestkę piątkę. Oni wiedzą, że tu jesteśmy. Nieźle.
Zdychać!
Na północnym wschodzie.
Ruch koni w pobliżu wieży radiowej.
Strzelec, spójrz na tę wieżę. Wieżyczka przeciwlotnicza przy wieży. Walnij rakietą w tę wieżyczkę przeciwlotniczą. Oni nas namierzają. Walnij rakietą w tę wieżyczkę.
Kurwa, nie trafiłem.
Rozwal tę pelotkę już!
Flary poleciały. Nie wierzę, rakieta.
Drużyna terenowa, widzimy was.
Zrozumiano. Naszym celem są dwa hangary. Ruszamy na wasz sygnał.
Oznaczam zagrożenie na cmentarzysku. Utrzymajcie pozycję, oczyścimy wam teren. Strzelec, rozpocznij ostrzał zaporowy, zlikwiduj te zagrożenia. W gotowości. Cienie, pora brać się do roboty. Oni wiedzą, że tu jesteśmy. Zagrożenie na północnym wschodzie.
Ruch koni w pobliżu wieży radiowej.
Strzelec, spójrz na tę wieżę. Wieżyczka przeciwlotnicza przy wieży. Walnij rakietą w tę wieżyczkę przeciwlotniczą. Oni nas namierzają. Walnij rakietą w tę wieżyczkę. Wroga wyrzutnia przeciwlotnicza. Rozwal tę pelotkę już!
Koni nas namierzają. Walnij rakietą w tę wieżyczkę.
Wroga wyrzutnia przeciwlotnicza. Dobry strzał. Cel zniszczony.
Uwaga na południu, koni ruszają do cmentarzyska.
Wejdź, drużyna ma kontakt z wrogiem. Rozpocznij ostrzał.
Zrozumiano, działamy. Ostrzelaj cmentarzysko samolotów.
Ostrzał w toku.
Nieźle.
Drużyna terenowa naciera przez cmentarzysko. Osłaniajcie nas!
Zrozumiano, cień was strzeże. Atak skuteczny.
Przeładuj.
Dzieło sztuki. Kontakt!
Cień, mamy wrogów! Wzywam ostrzał, już!
Tu cień, zrozumiano, zajmiemy się tym. Zajebiście. W dziesiątkę. W dziesiątkę. Drużyna terenowa, możecie ruszać.
Zrozumiano. Ruszamy.
Cień, osłaniaj ich.
Przyjąłem.
Wrogowie nacierają z południa. Oznaczam.
Ostrzał! Same w Uzbekistanie.
Dzień jeden, skuteczny ostrzał. Kontynuujcie ostrzał. Drużyna naciera dalej.
Zadbamy o was. Tego można obrysować kredą.
Dzień jeden, myśliwiec koni będzie startował. Zachodnia strona płyty lotniska.
Przyjąłem, myśliwiec koni.
Oznaczam cel.
Rozwal ten myśliwiec, zanim wystartuje.
Tury!
Ludzie, bierzmy się do roboty. Jeśli zbije się w powietrze, będzie po nas.
Wrogi myśliwiec zniszczony.
Cienie, wymiatamy w powietrzu.
Wrogowie nacierają przez płytę lotniska.
Drużyna terenowa, liczni koni na płycie lotniska. Ukryjcie się, oczyścimy wam drogę.
Tak jest, drużyna czeka na południowym zachodzie.
Daję. Ludzie, pilnujcie drużyny terenowej, nie strzelajcie do hangarów. Myśleli, że są bezpieczni. O, trup. Drużyna terenowa, ruszajcie.
Tak jest, drużyna rusza do hangaru jeden.
Osłaniaj ich, żeby mogli się dostać do budynku. Nie strzelaj w hangary, dopóki nie znajdą chemikaliów. Nie chcemy, żeby Makarow wygrał.
Drużyna dotarła do hangaru jeden. Wchodzimy do środka.
Widzę wrogów wychodzących z obiektów w południowej części bazy. Oznaczam.
Strzelec, trzymaj koni z dala od hangaru.
Osłaniam ich.
Dzień jeden, pierwszy hangar. Szukamy chemikaliów.
Miłość przetworzy. Zrozumiano. Wróg R P G załatwiony.
Dowodzenie do drużyny, meldujcie.
W hangarze jeden posłucha, żadnych chemikaliów.
Nasz wywiad jest pewny. Cały zapas broni chemicznej Makarowa jest w tej bazie.
Eee, hangar trafiłem.
Wrogi myśliwiec zniszczony.
Cienie, wymiatamy w powietrzu!
Wrogowie nacierają przez płytę lotniska.
Drużyna terenowa, liczni koni na płycie lotniska. Ukryjcie się, oczyścimy wam drogę.
Tak jest, drużyna czeka na południowym zachodzie.
Kilo, Drew, ludzie, pilnujcie drużyny terenowej. Nie strzelajcie do hangaru. Tak jest. Drużyna terenowa, ruszajcie.
Tak jest, drużyna rusza do hangaru jeden.
Osłaniaj ich, żeby się do tego budynku. Strzelaj w hangary, dopóki nie znajdą chemikaliów. Nie chcemy, żeby Makarow wygrał.
Drużyna dotarła do hangaru jeden. Wchodzimy do środka.
Widzę wrogów wychodzących z obiektów w południowej części bazy. Oznaczam.
Strzelec, trzymaj koni z dala od hangaru.
Osłaniam ich.
Cień jeden, pierwszy hangar czysty. Szukamy chemikaliów.
Zrozumiano. Dobry strzał.
R P G wieża na południe od hangaru jeden.
Cień jeden, zajmij się tymi wyrzutniami. Oni nie mogą zniszczyć hangaru.
Prosto w cel. Zrozumiano.
Powodzenie do drużyny, meldujcie.
W hangarze jeden posłucha, żadnych chemikaliów.
Nasz wywiad jest pewny. Cały zapas broni chemicznej Makarowa jest w tej bazie. Jeśli nie w tym hangarze, to w następnym. Sprawdźcie to, zanim ruszycie dalej.
Tak jest, przeszukujemy hangar. Cień jeden, osłaniaj nas.
Nigdzie się nie wybieramy, Kilo.
Do wszystkich, tu nie ma chemikaliów. W hangarze jeden pusto.
Drużyna, idźcie do hangaru dwa. Cień, osłaniaj ich.
Zrozumiano, Złoty Orzeł. Drużyno terenowa, zadbamy o was.
Zrozumiano, ruszamy do hangaru dwa.
Ostrzał moździerzowy z północnego zachodu.
Strzelec, celuj w te moździerze, rozwal je. Jestem pod ostrzałem! Zdjąłem załogę moździerza.
Jebany Makarow. Woli zniszczyć całą bazę, żeby zatrzymać chemikalia. Będą w kolejnym hangarze, on też może tam być.
Ale do tych R P G! Nażyj się!
Walą do nas R P G!
Do wszystkich jednostek. Hangar dwa czysty. Uwaga, znaleźliśmy chemikalia.
A Makarowa? Nie, nie ma go tu! Może być w pobliżu. Drużyno, zastosujcie odczynniki, zneutralizujcie chemikalia. Cień, obserwuj teren, dopóki nie skończą roboty.
Zrozumiano, Złoty Orzeł.
Do wszystkich jednostek, uwaga! Wywiad przechwycił łączność koni spoza bazy. Wysyłają pojazdy opancerzone i wsparcie. Spodziewajcie się dużych sił wroga.
Tak jest, dowódco.
Czołg wroga, północna część bazy.
Cień jeden, nie pozwól, by ten czołg wysadził chemikalia.
Strzelec, słyszałeś pana? Zniszcz czołg. Przypierdol mu rakietą.
Wrogi czołg zniszczony.
I dobrze, nienawidzę tych kurew.
Wrogie pojazdy na północy. Tak jest, oznaczam.
Strzelec, zniszcz te pojazdy.
Nacierają do hangaru dwa.
Wrogie śmigłowce startują z północnego zachodu.
Śmigłowce oznaczone. Strzelec, pora zestrzelić te śmigłowce. Ładuję.
Wrogowie w hangarze!
Strzelec, masz u mnie piwo! Dobre strzały!
Lecą rakiety.
Zestrzelili nas rakietą.
Startują z północnego zachodu.
Ratować się!
Śmigłowce oznaczone. Strzelec, pora zestrzelić te śmigłowce. Gotowy.
Wrogowie w hangarze!
Strzelec, masz u mnie piwo! Dobre strzały!
Lecą rakiety.
Dobrze, Stinger rozwalony. Dobry strzał. Rozwalony. Rakieta wroga.
Myśleli, że są bezpieczni.
Co jakaś rakieta? Kiedy ja puściłem rakietę, ktoś we mnie.
Startują z północnego zachodu.
Śmigłowce oznaczone. Strzelec, pora zestrzelić te śmigłowce.
Myśleli, że są bezpieczni.
Wrogowie w hangarze! Strzelec, masz u mnie piwo! Dobre strzały!
Lecą rakiety.
Dobrze, Stinger rozwalony. Dobry strzał. Ładuję amunicję. Rakieta wroga. Rozwalony. Wrogie czołgi na północ od nas!
Ten nie pozwól, by ten czołg strzelił w chemikalia! Rozwal go!
Strzelec, wiesz co robić. Heh, dobry refleks, doceniam.
Graves, zbliżają się wrogie wozy.
Docierają przez magazyn paliwa na północ od nas. Do wszystkich! Koni są gotowi do następnego ataku! Pogrzebmy ich!
To przyczółek koni w Uzbekistanie. Zrównać go z ziemią.
Cień jeden, uwaga! Otwierają się wrota budynku na zachodnim krańcu pasa startowego. Blisko cmentarzyska.
Wrogi myśliwiec poderwał się z zachodniego krańca.
Ludzie, bierzmy się do roboty. Będziecie uciekać, ale tylko umrzecie zmęczeni. Jeśli wzbije się w powietrze, będzie po nas!
Myśliwiec startuje.
Strzelec, zniszczmy Myśliwiec! Macie przesrane, skurwysyny!
Myśliwiec numer dwa rozwalony.
Zagrożenie na zewnątrz hangaru. Wróg zabity w akcji. Ten nauczył się latać. Szlak, leci pocisk. Nawet nie wiedzą, co ich wywaliło. Trzymaj ich z dala od hangaru. Atak skuteczny. Trzymaj koni z dala od hangaru. Drużyna musi być bezpieczna.
Greg, wróg ze Stingerem na cmentarzysku.
Strzelec leci. Mam go. Dobrze, Stinger rozwalony.
Do wszystkich jednostek. Tu dowodzenie. Wywiad potwierdza, że Makarow jest w bazie. Będzie chciał zrobić coś z chemikaliami. Drużyno, gotowi do ewakuacji?
Nie, chemikalia aktywne. Potrzebujemy więcej czasu.
Przyjąłem. Brońcie ich. Graves, trzymaj straż. Jak zobaczysz Makarowa, poślij go do piachu.
Tak jest, Złoty Orzeł, cień gotowości.
Wrogi śmigłowiec leci z północnego wschodu.
To Makarow. Cień, rozwal tego skurwysyna.
Tak jest, nie będzie co z niego zbierać. Cienie, pora to skończyć.
Zrozumiano.
Gotowy. Śmigłowiec atakuje hangar, dajcie wsparcie z powietrza!
Ej, przestrzał, to nie pozwolę trafić chemikalia.
Wali do nas śmigłowiec!
Wrogi śmigłowiec spada.
Dorwaliśmy skurwiela, o to kurwa chodzi! Do wszystkich jednostek, wroga maszyna zdjęta. Władimir Makarow nie żyje.
Zrozumiano, chemikalia zneutralizowane. Wychodzimy z hangaru.
Graves, gdy drużyna terenowa opuści hangar, rozwalcie go. Pogrzebcie te chemikalia razem z jebanym Makarowem.
Zrozumiano.
Dzień jeden, drużyna terenowa opuściła hangar. Zrównajcie do ziemi.
Strzelec, odpalaj!
Dobre trafienie, hangar zniszczony.
Tak to się właśnie robi, cienie.
No.
Do swidania, Władimir. Na tym świecie nie można uniknąć trzech rzeczy. Śmierci, podatków i mnie. Miło było robić z wami interesy. Dowództwo, wracam do bazy bez odbioru.
Przyjąłem, cień. Wykonaliście kawał dobrej roboty. Leć bezpiecznie.
Dzięki za pomoc, Cień.
Szóstka do wszystkich. Nie mamy potwierdzenia. Powtarzam, zabójstwo niepotwierdzone. Trzeba przeszukać teren i znaleźć Makarowa. Złoty Orzeł do wszystkich jednostek. Macie natychmiast się wycofać. Zostały tam tylko zgliszcza. To całe potwierdzenie, jakiego potrzebujemy. Szóstka, przejdź na jedynkę. Tu szóstka. To koniec, John. Posłaliśmy bydlaka do piekła.
To samo mówiłeś o Gravesie, prawda?
Makarow nie żyje, kapitanie. Nie daj się wpędzić w paranoję. Bez odbioru.
Shepard widzi tylko to, co chce.
Ja widzę pochwałę oraz kolejny medal. A ty co widzisz?
Martwi mnie to, czego nie widzę.
Jeśli żyje, da o sobie znać kap...
Pytanie tylko, kiedy i gdzie.
Jesteśmy niezmiernie wdzięczni naszej grupie uderzeniowej oraz S W U za sukces odniesiony w walce z Makarowem i jego własną armią.
Wiele zostało powiedziane o S W U. Czy Farah Karim i jej ludzie tworzą organizację terrorystyczną?
Nie. Farah Karim jest i zawsze była sojuszniczką Stanów Zjednoczonych i naszych zachodnich partnerów w regionie.
W jaki sposób komendant Karim zdobyła nasze uzbrojenie?
Przez prawie dekadę wysyłałem broń komendant Karim, by wspierać jej misję przeciwko Al-Katali i Rosjanom atakującym Urzykistan.
Czy te dostawy były legalne?
Nie. By zapobiec niepotrzebnym ofiarom, zleciłem nielegalne dostawy z funduszy, które sam zatwierdziłem.
Cisza, proszę o ciszę. Generale Shepard, czy w październiku zeszłego roku zezwolił pan kompanii cieni ostrzelać pańską grupę uderzeniową w Las Almas w Meksyku?
Nie zezwoliłem.
Panie Graves, czy otrzymał pan rozkaz ostrzału grupy jeden cztery jeden?
Otrzymałem.
Cisza, proszę o ciszę! Kto wydał ten rozkaz?
Generał Herschel Shepard.
Czy wykonał pan ten rozkaz, panie Graves?
Nie, absolutnie nie, sir.
Cisza! Cisza!
Kurwa, wbili sobie nawzajem nóż w plecy.
Wciąż chcę uratować skórę.
Każdy dba o siebie.
To różnica między nami a nimi.
Pozwolimy na to, kapitanie?
Najlepiej zakończyć wojnę, zwyciężając.
Żadnych jeńców.
Udanych łowów, Fara.
Wzajemnie, ser.
Nick, zabierz Farę, dobrze?
Oczywiście, kapitanie.
Dobra, przygotować się. Wracamy do domu.
Warta do Bravo.
Słucham, Warta.
M I sześć przekazuje na bieżąco komunikaty Konni.
Do rzeczy, Kate, gdzie ich znaleźć?
Konni są w Londynie.
Cholera. Makarow żyje?
Mamy transmisję od Cara dziewięć zero.
To jego kryptonim.
Co oni robią w Londynie, Laswell?
Wywiad łączności donosi, że Konni spotkają się ze znaną hakerką jutro w Greensbury Park.
Z hakerką?
To nasz cel.
Do czego chcą uzyskać dostęp?
Tego właśnie musimy się dowiedzieć.
Ta hakerka doprowadzi nas do Makarowa.
Skoro Konni są w Londynie, to musi być niedaleko.
Jeśli wywiad ma solidne info, to pośpieszmy się.
Porozumiem się z londyńskim metrem i przygotuję S F O.
Ghost, podłącz się do miejskiej sieci monitoringu. Będziesz naszymi oczami, kiedy będziemy śledzić cel. Makarow może kręcić się tuż pod nosem. Jak tylko go namierzymy, ruszamy po niego. Na razie tylko tropimy cel.
Bravo zero siedem do Warty. Monitoring jest aktywny.
Tak jest, mam obraz. Słychać mnie?
Tak. Szóstka na pozycji. Tu Soap. Słyszę was.
Potwierdzam. Widzę cel. Czarna bluza z kapturem.
Łączność działa. Do roboty, Bravo.
Tak jest. Bądź gotów ruszyć, Soap.
Nie rzucaj się w oczy. Zgubimy ją, to zgubimy Makarowa.
Przyjąłem.
Dziękuję za dzisiejsze oglądanie odcinka. Widzimy się w kontynuacji już niedługo, a na dzisiaj to będzie tyle. Nara!
Let the darkness take control.